Okej, dzisiaj sobie posłuchamy o tej śmiesznej parodii. Teamu X. Okej.
Bla, bla, bla. Bla, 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 bla.
Patrzą na mnie typy, gdy próbuję coś to zwrotką. Na co cringe bitch, na co teamową idiotką.
No i super głos.
Na co cringe bitch, na co wisi se na pętli. Co z tego, że tak, ważne, że dzieciak wyświetli. Na co to jest głupia suka, ten ty w YouTubie szuka. Do drzwi komornik już puka, zamiast lampą mamy żuka. No i co powiesz dla wnuka, że to jest twoja chałupa? Żałosna jest wasza grupa, ten wasz team to cringe kupa.
Czaro, Czaro to ten lamus niby N B A. Ledwo robi wsad, ale ponoć wtedy jest lżej. To jest Team X D, jak go widzisz, to w twarz mu się śmiej. Stoi siedem lat, wszystkie siedem
Ej, no super. O, to jest czysta prawda. Wypożyczone wszystkie fury.
wypożyczone.
Domek super.
Team X to beczka, odbita piłeczka. Każda z nich to suka, każdy z nich cipeczka. Zero potencjału, jedzą chochle kału, by wyświetleń nie było za mało.
To jest Monia, to ta Monia schiza. To ta suka, której nie chcesz lizać, lizać.
Ja. <laughs> Ej, no super to jest.
Jak tak na nią patrzę, to chcę się żygać. Jaki pod poziomem
Jeszcze ta emotka. Ja pierdzielę.
morza i to mocno widać. Na mieście nie oszczędzają słówek. Monia to jest Monia, tępa jak ołówek cała. Na czerwono cycami,
No ja pierdzielę.
czerwono cycami nam kręci. A że każdy piętnastolatek chciałby z nią chwilę spędzić.
Ha, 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 ha. Już nie Team X D, bo X D dwa.
Team X D, bo Team X dwa.
Gdzie jest cała wasza matka stewardowska, bo ktoś was utrzymuje, ale to gówno da.
I co się... O, to jest moja ulubiona ten.
Wiesz, kto jest pustakiem. Wiesz, kto jest im rakiem.
Hmm, wiecie.
Utkaj mordę klakier, bo gówno potrafisz i stanąłeś tu okrakiem.
Oh really? Rodzice mnie skrzywdzili? Jestem taką lekcji, której nie wykształcili? Kasjerka Biedronki, a mnie nie nauczyli tego, jak wydawać resztę. Wait, oh really? Really? Bardziej fioletowa niż z kartuna Chowder. Kiedyś Disney X D, teraz samo X D skarbie.
Co to jest?
Wszyscy cisną bekę, ale mam to w dupie. Bitch please, jestem cringe-setterką, robię sobie dziubek.
<laughs> Co to jest? No Jezu, więc my z kolegami sobie często żartujemy z Biedronki. No więc... <laughs> Plus pięć, a tego gościa.
Najgłupszy w stadzie, papa zjeb. Mądrzejszy jest nawet Beszamel. Nagrywałem odcinki dzieciom minecraftowe.
Ale co tam wolę kontenty cringe'owe?
Yeah.
Poszła!
Drama, bo to wybija moc. Nie chcę współpracy kawa, a nawet gwiazda porno.
Razem wierzymy, że to wszystko jest takie proste. Team X to rodzina, Team X to.
To
Znaczy się miesiąc, już rodzina. No wcześniej tam była rodzina, wszystko, ale okej.
żałosne.
Wjeżdżam zardzewiała, taki kolor mi
Znaczy, co? Jaki kolor?
I na tym X to.
To żałosne.
Wjeżdżam zardzewiała taki kolor.
A, zardzewiało. Super zwrotka.
Wjeżdżam zardzewiała, taki kolor mi wybrali. Trochę sukowata i też mam na bani. Jedzie pendolino, efekt domino, kończy się spiną.
No super.
Lecę po tym bicie jakby jesienną anginą. Jestem w sumie homework, ale jak użyć patelni? Siedem grzechów głównych, tacy głupi i bezczelni.
Mm.
Chromosów mamy w pełni. Kończy już na bied, bo aż w uszach mi bębni.
Wow, Leksiu nie lekcji, wiesz,
Lekcja jeszcze.
na grubo cringe i głupie teksty, yeah, wow, nie mieści się w głowę, jak dużo zjeść mogę, nie wierzysz, to powiedz, yeah, wow, topimy się w bicie, jak świnia w korycie, która umknie życie.
I jeszcze ten dźwięk świni w korycie. Yeah. Nie no, najlepsze.
Yeah, wow, najlepszy w rodzinie, no bo trochę kminie, Lex Mix zginie, yeah, wow.
Nie no, ale wyszło, że jest najmądrzejszy, więc papa. A, jeszcze ten, jeszcze nie papa, bo oczywiście, jeżeli wy to oglądacie, tak to się nazywa. Łapka w górę musi być. A więc papa.